Cześć, witajcie. Dzisiaj gruba akcja, bronowanie. <laughs> Ostatnio było włókowanie, teraz bronowanie. Takie zabiegi już zapomniane w sumie przez niektórych, ale bardzo ważne. W sumie to tak wam powiem, że nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz bronowałem. Ale już wam mówię dlaczego. Jest sporo kamieni tutaj. Wyciągają jednak te brony, te kamienie. Tak, woziłem gnojowice ostatnio. Wczoraj zacząłem, dzisiaj też. No i co, wypadałoby to przykryć do siewu kukurydzy jeszcze tyle czasu. I troszeczkę tutaj przede wszystkim to moim celem jest tutaj wymieszanie. Brony jakoś tak super nie mieszają, ale przy dużej prędkości to nawet niezły jest ten efekt. Wiadomo, w tych czasach trzeba ograniczać te straty składników pokarmowych. Ja nie mam niestety aplikatora i trzeba się uciekać trochę do innych metod. Kurde, ile kamieni. Nawet nie wiedziałem, że tyle jest. No niestety przy niskiej prędkości to tak nam ładnie nie miesza, ale w sumie i tak jest efekt fajny. Ale nie tylko, bo bronowanie, dzięki bronowaniu przerywamy kapilary glebowe, którymi wilgoć z głębszej warstwy ziemi przedostaje się na zewnątrz. A bronami tutaj poprzez płytkie spulchnienie przerywamy te parowanie. Jeszcze w sumie to i tak dużo wilgoci nie mamy w glebie, ale no ratujemy się tym, co mamy. Suchy jest marzec. Bardzo. Widzicie zresztą, wczoraj było tutaj tyle rozlane. Jakoś dwie beczki na hektar. Tak, czyli te około 40 metrów. Standardowa moja dawka. A już zobaczcie, jak przeschło. Bardzo suchy jest marzec. Ja ogólnie jeszcze nie rozsiałem nawet na rzepak drugiej dawki. A myślę, że koniec tego tygodnia już to zrobię, bo coś tam prognozują. Jakieś lekkie opady. O jest. <laughs> Myślę, że nie ma co tak szaleć. Brony nie moje, pożyczone <laughs> od wujka. Ja nie mam bron. Tutaj mamy 5-metrowy z Intertechu, jak widzicie. Po kolorze można łatwo poznać. Wyrównujemy trochę też tą powierzchnię. Tutaj wąski kawałek, ale w zasadzie to należałoby się robić po skosie albo w poprzek. No ale co tutaj, ile będzie? 3 przejazdy dookoła. Kawałek długi, wąski. Troszeczkę mam do zrobienia, tam polałem na 8 hektarów. Coś takiego, może nawet niecałe. No i chcę to teraz wymieszać. W jakiś, no, niewielkim stopniu. Ogólnie był plan, nie mam bron, to planowałem to zagregatować. Ale myślę, że to by było teraz barbarzyństwo, tą ziemię przesuszać. Niby agregatem można zrobić płytko, ale to no <laughs> te przesuszenie teraz, nie, to by był duży błąd na pewno. No tutaj taki kawałek, że tu jest szerzej. Muszę tu przejechać, teraz cofnąć. Rozbijamy te bryłki z wierzchu. Fajnie nam to się zarównuje. Też już gdzieniegdzie może i chwasty kiełkują, wychodzą. Tak w sumie to zbytnio i nie widać, bo <laughs> sucho. Ale chwast to też suszy się tak nie boi. Jest bardziej odporny niż rośliny uprawne. Więc tak się zastanawiam, że może nawet i pobronować wszędzie, tylko to kurczę się należało zrobić. W zasadzie to początek marca, jak ta wilgoć była w ziemi, więc no to do przemyślenia jest. I co wywiozłem, teraz zabronuję. Musiałem wywieźć, bo było już pełno. Troszeczkę źle się wyliczyło, no ale nie szkodzi, jest gdzie wozić. Można było z tego jednego kanału więcej wylać na łąki. I ogólnie to wam powiem, że troszeczkę zrobiło się błąd, a z czym to zaraz wam powiem. Nie wiemy jeszcze, jaki będzie kwiecień. Ale tak teraz sobie myślę, że lepiej <laughs> pod tą kukurydzę było jednak nie orać. Jeśli taki będzie suchy rok. No tego nie wiemy, nie przewidzimy. To jest zawsze ryzyko.
Myślę, że można było zrobić tak, że po wykoszeniu zostawić to, nie ruszać niczym. Zrobić wtedy, co się robi orkę zimową, na głęboko te pola. Gnojowice rozlać gdzie trzeba. No i zrobić na głęboko, a część zostawić na wiosnę. Też rozlać gnojowice, na przykład teraz w marcu mamy warunki na wjechanie w pole. Rozlać i też zrobić na głęboko. I przedsiewnie talerzówką, bo agregatem to pewnie jednak my wysoko kosimy, więc te łodygi by się pewnie pchały, tam agregat by je bardziej jeszcze wyciągał z ziemi, więc przedsiewnie tylko by pasowało zrobić broną talerzową. No my bronę talerzową mamy 3-metrową. Może kiedyś będzie większa, to się bardziej pomyśli o tej bezorce. Ale tak teraz myślę, no zobaczcie, teraz były wiatry. Co się na tych polach dzieje, gdzie jest orka? Gdzie ta wierzchnia warstwa jest, no, wywiewana. Wiatr ją wywiewa po prostu. Czy taki będzie sezon, tego na razie nie wiemy. Ja tam nie narzekam na razie, broń Boże. Najważniejsze to powiem wam, że niech taki marzec będzie, ale niech te opady będą w czerwcu, w maju. Wtedy by się najbardziej przydały. Kurczę, tu kamień duży. O, jakoś tam poszedł. Jak będzie więcej, to się przyjedzie ładowarką. Ja na pedale gazu jeżdżę z przyzwyczajenia. Możemy dać wajchę w prawo. Tutaj mamy takie pokrętełko. Mogę sobie, zobaczcie, o, zwolnić. Już mamy 8 na godzinę. Przyspieszam. Mamy 11. Tutaj wszystko nam ładnie pokazuje. Chyba jedna brona na drugą wskoczyła. Tak, tu zaraz wyjdziemy. I ciekaw jestem, czy będzie jakaś różnica w wilgoci. Już robiłem takie eksperymenty włóką. Bo w sumie powiecie, że mam włókę, to czemu ja tutaj bronuję? Włóką na tych słabszych ziemiach to i tą włóką, co mamy, to niestety no nie da rady robić, to jest męczarnia.
Już próbowałem różnych ustawień, ale wam powiem, że takie brony teraz dużo lepiej się sprawdzają. No kurde, niby piąta klasa, ale zobaczcie, nie wygląda. Jakie grudy mamy. Skorupa, <laughs> szamba. Nie wygląda to na piątą klasę. Ale zobaczcie. Także tak to się prezentuje, ja działam. Teraz chodzi o to właśnie, żeby to przerwać. Niech ta wilgoć nie ucieka. No i idzie robota, ja działam. Dzisiaj sobie to zrobię. Teraz mamy dużo czasu. To może i jeszcze resztę wywiozę i zabronuję. To się zobaczy. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.